Witajcie moi kochani w kolejnej prezentacji jednostek na moim kanale. Tym razem komputer złożyłem dla Magdy. Magda postawiła kilka warunków. Stosunek jakości do ceny ma być bardzo dobry, jednostka ma być piekielnie szybka i ma oferować możliwość rozbudowy w przyszłości. Dlategoż postawiłem na platformę A M D. Ta jednostka będzie wykorzystywana przede wszystkim do grania w gry, ich streamowaniu, obróbki oraz montażu wideo. Ale dość zbędnego gadania. Przejdźmy do prezentacji podzespołów użytych w tej konfiguracji. Prezentacji zacznijmy standardowo już od procesora. Jest to A M D Ryzen drugiej generacji, model pięć dwa tysiące sześćset z sześcioma rdzeniami obsługującymi dwanaście wątków. Ryzenik osadzony został na płycie głównej ASRocka. Jest to model Fatality B czterysta pięćdziesiąt Gaming K cztery z podstawką A M cztery oraz chipsetem B czterysta pięćdziesiąt. Pamięcią RAM są kości G.skill ripjaws o pojemności szesnastu gigabajtów w dwóch ośmiogigowych modułach Dual Channel o taktowaniu trzech tysięcy dwustu megaherców. Za renderowanie grafiki odpowiedzialna jest jednostka ze stajni Nvidia. Jest to sześciogigabajtowy R T X dwa tysiące sześćdziesiąt od K F A dwa. Aby zasilić całą jednostkę, użyty został w tym celu pięciusetwatowy zasilacz Vero L dwa od silentiumpc. Cała jednostka została zamknięta w obudowie również od silentiumpc. Model Regnum R G cztery jest średnich rozmiarów dwukomorowcem, niestety bez przeszklonego panelu bocznego, ale z podpiwniczeniem na zasilacz i dyski twarde, miejscem na rozsądne zagospodarowanie okablowania, trzema wentylatorami w pakiecie, dwoma na froncie oraz jednym na tyle, magnetycznym filtrem antypyłowym na topie, wysuwanym pod zasilaczem oraz zakrywającym większość panelu frontowego dość dużym filtrem na zatrzaskach. Przebrnęliśmy przez prezentację podzespołów. Wiemy, z czego będzie ta konfiguracja się składała, a więc nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić Was do obejrzenia, jak składam tą jednostkę.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a
Jednostka została złożona, więc aby nie świecić oczami, przejdźmy od razu do testów w benchmarkach oraz jak ta jednostka radzi sobie w grach. W Cinebenchu R piętnaście w teście C P U procesor pokazuje, jak bardzo lubi się z zadaniami wielowątkowymi i rozwija skrzydła, korzystając przy tym ze wszystkich dostępnych w procesorze rdzeni i dobrodziejstw, uzyskując tym samym wynik na poziomie tysiąca dwustu dziewiętnastu punktów.
W teście G P U natomiast przy renderowaniu sceny pościgu samochodów w trybie OpenGL R T X uzyskał wynik na poziomie stu dziesięciu F P S. C S G O jest tytułem, w którym liczy się każdy pojedynczy F P S. I jasna sprawa, im więcej, tym oczywiście lepiej. W benchmarku F P S studia Valve doskonale widzimy maksymalny framerate na poziomie trzystu dwudziestu sześciu klatek, średni wynoszący dwieście dwadzieścia siedem oraz minimalny wynoszący sześćdziesiąt dziewięć F P S-ów. Nie byłbym sobą, gdybym do testów nie użył produkcji Redów. Wiedźmin trzy jako benchmark sprawdza się doskonale, aż po dziś dzień. Na zaludnionym rynku w Novigradzie możemy komfortowo prowadzić rozgrywkę dobijającą do blisko stu F P S z okazjonalnymi spadkami do prawie siedemdziesięciu klatek na sekundę. Oczywiście bez zauważalnych ścinek, efektu stutteringu czy innych uprzykrzaczy. Również w miejscach otwartych, pełnych roślinności, gra oferuje nam bardzo płynną rozgrywkę na poziomie max osiemdziesięciu pięciu klatek na sekundę. Jak widać po przeprowadzonych testach, jednostka ta naprawdę będzie uniwersalna, zarówno do gier, jak i do programów, które będą potrzebowały dużej wydajności. Użyty tutaj Ryzen drugiej generacji wciąż jest doskonałym wyborem, na który można oprzeć swoją przyszłą konfigurację. W połączeniu z R T X-em dwadzieścia sześćdziesiąt daje to nam niezastąpiony duet, na którym można polegać w każdej grze. A wy co sądzicie o tej jednostce? Dajcie znać w komentarzu. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Kto jeszcze nie subskrybuje tego kanału, zachęcam do subskrybowania oraz kliknięcia dzwoneczka, aby być cały czas na bieżąco. Mi nie pozostaje nic innego, jak tylko zaprosić Was do lajkowania mojej nowo otworzonej strony na Facebooku oraz zaprosić do kolejnych materiałów, które pojawią się już niedługo. Do następnych filmów. Cześć! No tak, komputer się poskładało, a ze sprzątaniem to i tak zostaję sam.
Why we lose.